Siema, właśnie wróciłem z wyjazdu, klasycznie bardziej zmęczony niż byłem przed nim, ale mamy od razu fajną informację, bo eventy na marzec, więc sobie szybko je omówimy. Ja coś tam sobie na szybko przejrzałem, ale nic nie pamiętam, więc na bieżąco będziemy to analizować. Swoją drogą seria co zmienić w sorare, co nowego i tak dalej zbliża się, ale to jeszcze nie teraz, choć w tym momencie zauważyłem, nigdzie tego wcześniej nie widziałem, tutaj w lewym dolnym rogu mamy fajną opcję, która Wam pokazuje aukcje, które przegrywacie, wygrywacie. Spoko opcja, nie widziałem tego wcześniej, nie wiem, jak długo to jest. Wszystkich nowych graczy klasycznie zapraszam z moim linkiem, znajdziecie go w opisie. Tak samo jak link do grupy na Discordzie. I jeszcze taki mały bonus, odcinek z La Ligi pojawi się jutro oczywiście, ale tak, można już powiedzieć, że polecam Wam Cardonę. Wydaje mi się na ten moment, że to jeden z najlepszych obrońców na tę kolejkę. A jeśli budujecie skład na czempiona, to Klos fajna opcja, właśnie Kalimuendo fajna opcja, fajna opcja to Lookman i fajna opcja to Bułka. Sam prawdopodobnie przynajmniej trzech z tej czwórki wystawię. Przechodzimy do tematu odcinka, czyli eventy. Widziałem na Discordzie, że powstała dyskusja, jakieś tam w sumie luźne pytanie, jak będą wyglądały najbliższe kolejki Ligi Mistrzów i mamy odpowiedź właśnie w tym artykule. Przede wszystkim coś, czego chyba wcześniej nie było, czyli rozbili nam Ligę Europy i Ligę Konferencji. Uważam, że to bardzo dobry pomysł. Do wygrania wszędzie będzie po piętnaście tysięcy dolarów. Nieważne. Jak zwykle, jeśli gramy in-seasona, to przynajmniej cztery karty i do tego maksymalnie trzy składy. Nic nowego. I wracamy do zasady typu specialist, czyli tym razem nie możemy mieć już trzech zawodników z jednej drużyny, będzie to maksymalnie dwóch. Średnio mi się to podoba, resztę rzeczy ze specialist znacie, macie tutaj zresztą opisane, nie ma sensu, żebym się powtarzał. Będzie M L S Specialist, czyli coś, czego można było się spodziewać, chyba nawet o tym w sumie mówili. Wiem, że kilku z Was chyba ma te karty, ja jeszcze nie kupiłem, kupię pewnie dopiero kiedy pojawią się jakieś spadki, bo na razie jest zbyt drogo. No i klasyk, cztery in-seasony, max trzy składy, bez kapitana, maksymalnie dwóch z jednej drużyny, no i jakieś tam wymagania co do punktów. Wraca Super Clash, drugi miesiąc z rzędu. Przypomnę, na czym to polega. Pięciu zawodników in-season tym razem wybierają dziesięć ciekawych meczów ich zdaniem i wybiera się składy tylko z nich. Znowu jakieś tam wymagania co do punktowania i tak dalej. Pewnie znowu jest to specjalistowe. I lecimy dalej. I mamy w sumie dwie bardzo fajne informacje. Przede wszystkim to, że została tylko jedna przerwa reprezentacyjna w tym sezonie, a drugie to to, że nawet spoko się do niej przygotowali. Będziemy mieli tutaj Select the Target Event, czyli klasycznie wybieramy, ile punktów nasza drużyna powinna zdobyć. Jeśli to przebijamy, dostajemy nagrodę. Będzie Underdog i będą klasyczne rozgrywki dla reprezentacji. Ale dodatkowo będzie tryb in-season, nie wiem, czy dla czterech czy pięciu kart, chyba tego nie napisali. Czyli Beat the Game, to samo co mamy w M L S-ie. Prawdopodobnie w takim razie będzie chodziło o pięć kart, więc moim zdaniem warto się przygotować. Mamy dwadzieścia tysięcy dolarów w puli, moim zdaniem nie jest to zbyt dużo, ale i tak trzeba pochwalić za pomysł. A dokładnie jak to będzie podzielone, zobaczymy dopiero kiedy otworzą Game Week, czyli prawdopodobnie w połowie miesiąca. Dodatkowo fajny tryb, czyli Anti-Stacks dwieście siedemdziesiąt. Tam idzie się fajnie pobawić, jeśli macie troszkę większą kadrę albo trochę słabszą. A no i w lutym mieliśmy event ten laliga. Wybieracie jakiś zespół typu Villarreal, wystawiacie stack Villarreal plus jednego zawodnika z innej drużyny I walczycie o bilety. Tutaj będzie to samo, z tym, że w nagrodę będą podpisane koszulki i tyle. A będzie to dotyczyło Premier League i Bundesligi. Moim zdaniem fajne. Dodatkowo co kolejkę mamy All-Stara, ale nie wiem w sumie, czy wy to gracie. Wiem, że kiedyś było to bardziej popularne. A tak to wygląda na papierze. Event, na który moim zdaniem nie ma sensu się przygotowywać, to ten z M L S-u. Tak jak często powtarzam, uważam, że żaden z nas na tej lidze się nie zna, więc szkoda wydawać tak duże pieniądze, bo prawdopodobnie nigdy Wam się to nie zwróci. Tryb, o którym jeszcze nie mówiliśmy, to Ultra Defensive, czyli znowu mamy do wyboru trzech obrońców. To już było spoko opcja, w sensie ja się w to nie bawię, ale zawsze jest to okazja, żeby wyciągnęli trochę kasy od graczy. O, widzimy jeszcze tyle, że za Select Your Target w przerwach reprezentacyjnych będzie niestety tylko esencja, szkoda, że nie ma kasy, ale tego w sumie można było się spodziewać. I ogólnie cała ta rozpiska w dużym skrócie wygląda dosyć nudno, bardzo mało pieniędzy jest tutaj rozdane, ale trzeba oddać, że zmiana na plus to rozbicie Ligi Konferencji i Ligi Europy, plus Collector Event, co prawda nie będzie to na marzec, ale na późniejszą część sezonu, czyli to z Premier League i Bundesligą. Chyba tyle, nie ma w sumie sensu czegokolwiek tutaj omawiać. Może jeśli będzie mi się chciało i będzie czas, to powstanie osobny odcinek pod to, kogo warto kupić na Cup dwieście pięćdziesiąt, kogo warto kupić na Super Clasha i może Anti-Stack dwieście siedemdziesiąt, bo w Underdogi to mi się nie za bardzo chce bawić. Chociaż chwila, to jest poniżej pięćdziesięciu, no to może na to też się przygotujemy, bo kiedyś Underdog to chyba było poniżej czterdziestu, no to wtedy nie ma sensu. Także na dzisiaj to tyle. W sumie uważam, że jest to nudny i niepotrzebny odcinek, ale musiałem sobie nagrać taki na rozruch. I jeszcze jedna całkiem ciekawa rzecz, Haaland kosztuje tylko czterdzieści pięć euro, uważam, że taniej nie będzie, więc jeśli macie w planach go sobie kupić tak long termowo, to polecam.